Cześć wszystkim, z tej strony ja Adi i witam was, kochani, na moim głównym kanale bardzo serdecznie. Przepraszam was, że dziesięć dni nie było odcinków na kanale, ale dzisiaj wracam z G T A pięć Życie! A więc jeśli takie materiał się spodoba, stawcie łapencję do góry i subskrybencję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich produkcji, kochani. I pięć łapeczek w górę oznacza to, że wrzucam kolejny odcinek. Dzisiaj to chciałbym pojechać... No tu. Poczekajcie, bo mam plan na odcinek, że pojedziemy sobie autem naszym Mitsubishi spotkać się z synem. Zrobimy wypadzik z Jimmym. Więc dzwonię po Jimmy'ego Desantę. Wypad, ojciec, ojciec z tatusiem. Jimmy, to ja, tata, jadę już po ciebie.
Dobrze, ma tato, dobrze. To jedź.
Choć znajome wciąż otacza nas to, razem powstać wciąż. Życie to G T A pięć. Życie to jest to, życie to to, życie to jest to.
Gdzie ten pan Jimson Czekation? Ty, Jimmy czeka? Nie, jeszcze nie. No to zrobię chyba wypadzik z żonką. Bo Jimmy nie odbiera, więc pojedziemy po Amandę. Amanda chyba się zgodziła. Czy nie? Amadeusz... Zgodziłaś się? Nie, Amanda też się nie zgodziła. Więc jedziemy. No na taki wypadzik samemu. I jedziemy gdzieś zatrzymać się. Jedziemy pooglądać coś do jubilera. A jubiler jest chyba tu. No tu jest jubiler. Tu jest już.
Dobra, wysiadka. Dzień dobry! Ja tu wpadłem poglądać sobie. Co by kupić żonce? Może jej coś kupię na rocznicę ślubu, bo za niedługo mamy rocznicę. Co jej tu kupić? Mi się podoba bardzo to. To kosztuje osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Jestem bogaty, więc to biorę. Dobra, wziąłem. Idę zapłacić. Kartę przykładam. O, jest kasa samoobsługowa. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobrze. Zapłacone. Lecimy do Amandy, oby ona była w domu. Bo nie wiem, kiedy mamy rocznicę ślubu. Dzisiaj czy jutro? Nie wiem już. Więc jedziemy. Kierunek domek. Bo Michael jest taki zapominalski, bo nie wie, kiedy mają rocznicę ślubu. Oby Amanda nie wyskoczyła, że dzisiaj była. Oby Amanda nie wyskoczyła, że dzisiaj mamy rocznicę, bo będzie problem. Amanda! Jesteś Amanda! Amando! Kiedy mamy rocznicę ślubu? Bo się chciałbym tak zapytać.
Dzisiaj zapomniałeś?
O, o. Zapomniałem. Amanda! Amanda! Wszystkiego najlepszego dla nas z okazji rocznicy ślubu. Proszę, kupiłem ci prezent w jubilerze. Podoba ci się? Zapłaciłem prawie dziewięć tysięcy za to.
Aha, dziękuję, Michael. Dla ciebie też mam prezent.
Wow, dziękuję! Nowy pierścionek! Dzięki! No to ja idę. Pa, Amanda!
I dzięki, Michael, za prezent.
Byli w domu. Więc o tyle dobrze. Sprawdzę, ile trwa odcinek. Już sześć minutek. Zaraz będziemy kończyć. No to jedziemy na chwilkę. Kaj, tu pojechać. Pojadę sobie tu. Jedziemy. Co mi tak tu miga ekran? Nie wiem. To dzisiaj mamy tą rocznicę, moi widzowie. Amandzie się spodobał mój prezencik, muszę wam przyznać. No garaż się otwiera. Podjadę tu. To dobrze. Cicho teraz. Muszę ogarnąć pewną rzecz. Ja pojedzie jakieś auto. Dobra. Nie da się. Jedziemy w pewną podróż na chwilkę. Jeszcze kupię coś dzieciom na prezent kiedyś. Ej, tu jest kucha Frankfutra. Bo jest na minimapce zielony domek. Ciekawe, czy on tu będzie. Wejdźmy tu. Aha, to nie tu. Nie, nie mogę. Dzień dobry. Hello. Aha, tu jest wyjście. Dzień dobry.
Przesłuchanie. Witam moich tutaj wszystkich zebranych. Franklin Clinton Restaurant. Dzisiaj ja jestem kolegą Franklina. Ja, ja chciałbym wam powiedzieć, że ja rozpoczynam tą dzisiejszą imprezę, bo Franklin się właśnie pochorował. I nie wiem jak z tego... Nie wiem, bo on ma taką ciężką chorobę i poprosił mnie, żebym, żebym go zastąpił. Więc życzę udanej zabawy. Ale kochani, było wejście. No powiem wam. Troszeczkę skłamałem. Franklin tak naprawdę nie jest chory. O, ale, ale żeby on tu tylko nie przyjechał, bo później powiedzą, że kłamałem. No to jedziemy. A jak wyjdzie G T A sześć na P C ta, to wyczekujcie. Oczywiście. G T A pięć się będzie kończyć wtedy. Nie wiem, czy zdążę nagrać jeszcze sezon Trevorowy, bo w drugim sezonie będzie Franklin głównym bohaterem, a w trzecim będzie Trevor. Ale ja nie wiem, czy ja czwarty zdążę nagrać, bo G T A sześć na P C ta wychodzi chyba w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tu podjedźmy. Dzień dobry. To teraz moje auto. Mam pomysł. Nie tu. Szybko, bo ona skręci. Co ona przenikła przez auto? Ona przenikła przez auto. Widzieliście to? Bo ja widziałem. Ty, tam znikła chałupa Fran Michaela. Ale ona gdzieś chyba jest w tym, w tym osiedlu. Bo jak się wgrywa dużo modyfikacji, to niektóre obiekty znikają. Na minimapce. Dobra, jedziemy. Cieszę się, że Amandzie się mój prezencik spodobał. Tu skręcę. Ja muszę jeszcze teorię kiedyś nagrać. Nie wiem, czy jutro nagrać G T A pięć życie, czy teorię. Bo jest wiele teorii do sprawdzenia, ale nie wiem jeszcze, czy to nagram.
Oj, tutaj jest... Yy, no, tutaj jest Epsi, sekta Epsilon. Tu już. Oj, sorry! Nie chciałem. Ciekawe, kiedy Jimmy ma urodziny. Dobra. Będziemy skręcać teraz. O, jest bryka Amandy. Ja muszę jej dach... Amanda mnie poprosiła rano, że muszę jej dach zało założyć na auto. Więc lepiej to zrobię, żeby nikt w nocy nie, nie chodził tu i nie kradł naszych aut. H. Pod H, tak. Pod H się dach rozkłada. Dobrze zapamiętałem. Dobra. Teraz Amanda ma spoko. Teraz nikt Amandy auta nie weźmie. Bo tak to by wzięli. Amanda! Już założyłem ci dach na auto.
Dobrze, dzięki, mój mężu.
Nie ma za co, Amanda. Pływamy, pływamy, pływamy. Dobra, pływamy. Musimy poćwiczyć trochę. Wiem, że w garniturze zrobimy tutaj takie coś. Pokażę wam co. Narka! No dostała. Jak to nic tu się nie stało. Udajemy, jakby nic się tu nie stało, bo zaraz straż może. Tak, to jest ta pani. Jak co, nic tu się nie stanęło. Jak co, idziemy do domu.
No, straż podjechała. I ambulans jeszcze. Co? Oni mają tu gdzieś. Kobieta leży, a wy, a wy, a wy odjeżdżacie z miejsca zdarzenia. Ta stera, ta, ta karetka to normalnie, muszę wam powiedzieć, jest nawiedzona w tym G T A. Bo widzieli przecież kobietę leżącą, a... Dobra, wracamy do domu i kończymy. I jak widzieli tą kobietę leżącą, to powinni jej pomóc przecież, a nie odjeżdżać. No, już znikło wszystko. Ale po wypadku spalona dróżka została. No Amanda! Prosiłem, mówiłem, mówiła mi, że mam złożyć dach, a rozłożyła sobie. Amanda! Amanda! Bo ci to auto sprzedam na Allegro. Albo na O L X-ie. Sprawdzę, ile trwa odcinek. No, będziemy kończyć. Więc kochani, myślę, że z tego materiału to już chyba będzie wszystko. Jeśli chcecie kolejny odcinek z G T A pięć Życie na moim kanale, to stawcie oczywiście łapeczkę do góry. pięć łapencji w górę oznacza to, że nagrywam kolejny odcinek. I wyczekujemy też premiery szóstki, bo szóstka na konsolę wyłazi w tym roku. Już za niecałe nie wiem ile miesięcy, a na P C ta prawdopodobnie w przyszłym roku. Z tego wynika. Więc ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Papatki, trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym filmie z G T A pięć Życie. Elo i cześć!
Choć znajome wciąż otacza nas to, razem powstać czas. Życie trwa, G T A pięć. Życie to jest to.